Dzień dobry Państwu. Jest to szczególna okazja, do której chyba się już przyzwyczailiśmy, jako że sektor banków spółdzielczych od ponad dwudziestu lat obchodzi Święto Spółdzielczości Bankowej zawsze w ostatnią niedzielę czerwca. Właśnie teraz przypada ten czas. Niemniej jednak w tych szczególnych okolicznościach postanowiliśmy tęże ważną okazję dla sektora bankowości spółdzielczej rozszerzyć na cały czerwiec z bankiem spółdzielczym. Banki spółdzielcze, K Z B S, banki zrzeszające i wszystkie instytucje współpracujące na rzecz sektora by starały się być z państwem przez cały czerwiec i uczestniczyć. Pokrótce powiem, jak to wyglądało. Ale pozwólcie Państwo, że przywitam. Szczególnie serdecznie witam członków banków spółdzielczych. To od Państwa zależy spółdzielczość, spółdzielczość bankowa zwłaszcza. Witam pracowników, kadrę kierowniczą, Rady Nadzorcze Banków Spółdzielczych. Witam Państwa klientów. To Państwo jesteście dla nas najważniejsi, to dla Was pracujemy, to dla Was w tych społecznościach lokalnych tworzymy te wartości, które są niezbędne do obsługi finansowej i nie tylko. Witam również pracowników oraz kierownictwa banków zrzeszających, jednostek zarządzających systemami ochrony. Witam ekspertów, witam koła naukowe, witam przedstawicieli świata nauki i tych, którzy z nami uczestniczą w dzisiejszej konferencji. Zaznaczam, że oprócz pracowników uczestniczą nasi klienci, więc serdecznie, serdecznie Państwa witam w czerwcu z Bankiem Spółdzielczym. Pozwólcie Państwo, że pokrótce powiem, z czego, co było celem tego wydarzenia. Otóż celem by, wydarzenia było niezmiennie promowanie banków spółdzielczych w skali ogólnopolskiej jako instytucji nowoczesnych, społecznie odpowiedzialnych, dobrze zorientowanych zarówno w bieżących trendach, jak i potrzebach lokalnych społeczności. Myślę, że nie ma takiego podmiotu systemu finansowego, który tak znałby potrzeby lokalnych społeczności jak banki spółdzielcze. To banki spółdzielcze były, dla, były z państwem i w tych łatwiejszych czasach, i w tych trudniejszych, zwłaszcza w czasach pandemii. Stąd też ten miesiąc tak się wpisał w czas obowiązującej pandemii. Serdecznie witam i pokrótce. Czerwiec z bankiem spółdzielczym obejmował cztery zasadnicze bloki tematyczne. Podzieliliśmy je na tygodnie. Państwo mieli okazję obserwować nas na YouTubie, na Facebooku, na LinkedInie, na stronach internetowych banków spółdzielczych, banków zrzeszających, K Z B S-u. Staraliśmy się być wszędzie, docierać do Państwa, żeby pokazać, bo w pierwszym tygodniu udział banków spółdzielczych w programach pomocowych. Natomiast w drugim tygodniu przenieśliśmy się już w finansowanie i wsparcie ekologicznego biznesu.
Trzeci tydzień poświęcony był bankowaniu online, w tym edukacji dla seniora, co szczególnie było ważne w czasie, kiedy pracowaliśmy zdalnie, kiedy ograniczone były kontakty i dostępy, kiedy zalecane, zalecenia rządu szły w kierunku ograniczenia wychodzenia poza miejsce zamieszkania. I ostatni tydzień, w którym jesteśmy, to edukacja w zakresie cyberbezpieczeństwa. A więc dzisiaj finalizujemy. I teraz tak, jeśli chodzi o pierwszy tydzień, to było wiele inicjatyw, które określały, co możemy dać przedsiębiorcom. Zapraszaliśmy Państwa i pracowników banku, ale również przedsiębiorców, żeby się zorientować na temat pożyczek płynnościowych dla przedsiębiorców jako taniego źródła finansowania w okresie kryzysu. Był również webinar wsparcie dla, inno, dla innowacyjnych, utrzymanie płynności i dopłata do kredytu, czy, czyli gwarancje również B G K. Także podpowiadaliśmy, jak sfinalizować przedsięwzięcia technologiczne i nie tylko. Także wszystko to, co dla biznesu było potrzebne, byliśmy z Państwem, udostępnialiśmy materiały i grafiki, żeby Państwo mogli się z tym zapoznawać. Kolejny tydzień to już poświęciliśmy ekologii. Wiemy, jak w tej chwili ważne jest czyste powietrze, jak ważne są, jak ważne jest nasze otoczenie i to temu był poświęcony webinar organizowany w ramach Akademii Czystego Powietrza. Mieliście Państwo zapoznać, możliwość zapoznania się z zasadami uruchamiania pomocy na fotowoltaikę i jej połączenie z programem Czyste Powietrze. Uczestniczyły w tym i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Także, ale w tym tygodniu jeszcze zadedykowaliśmy Państwu coś więcej. Zadedykowaliśmy Państwu webinarium prawno-podatkowe, dostępne i dla klientów, i dla banków. Zadedykowaliśmy również bezpłatne szkolenie na temat P P K i P P E. Podobieństwa, różnice. Wiemy, że jesteśmy w niektóre, zwłaszcza małe firmy, są w przeddzień uruchomienia tych programów. To był drugi tydzień. A trzecim tygodniu poświęciliśmy nasze działania i chcieliśmy przybliżyć Państwu i byliśmy w każdym miejscu, gdzie takie oczekiwanie było na temat bankowania online. Wiemy, jak ważne było bankowanie online w czasie, kiedy byliśmy, pozostawaliśmy w domach. Zwłaszcza ważne to było dla seniorów. Proszę Państwa, to dzięki bankom, dzięki Państwa też zaangażowaniu jako klientów mogliśmy dostarczyć wiele technik, narzędzi, przy pomocy których mogli Państwo Jeśli te umiejętności nie były wystarczające, to poznawać arkana funkcjonowania w tejże nowej rzeczywistości wirtualnej. Uczyliśmy, co to jest bankowość internetowa, uczyliśmy, co to jest bezpieczeństwo w tej bankowości internetowej, ale przede wszystkim dużo czasu poświęciliśmy bankowaniu przez osoby, które nie posługują się na co dzień środkami komunikacji elektronicznej, ale jednak wiele z tego pozostało. I teraz czwarty tydzień. Oprócz tego, że korzystamy z sieci, wszyscy wiemy, ale nie zawsze wszyscy zdawali, zdajemy sobie sprawę, jakie są zagrożenia. Jeśli chodzi o fizyczny dostęp do placówek, staramy się zabezpieczyć je we wszystkie możliwe standardy zabezpieczeń w trosce o, o wartości, ale te wartości, które są zapisane na różnych nośnikach w bankach. Natomiast tu chcieliśmy pokazać, gdzie są prawdziwe zagrożenia w przestrzeni cyfrowej. I był bardzo y, potrzebny i bardzo dobrze odbierany z bardzo dużą ilością klientów banków spółdzielczych bez webinarium pod tytułem Bezpieczeństwo Twoich danych w sieci i ochrona przed łudzenia, wyłudzeniami. Było to webinarium z udziałem Biura Informacji Kredytowej. To Państwo tam mogliście na czacie zadawać pytania i dowiedzieć się, jak korzystać z alertów, jak się zabezpieczyć, jak, jaka jest możliwość sprawdzenia. Duże zainteresowanie tym webinarium odnotowane zostało. I jeszcze jednym ważniejszym um, webinarium, ale tym dedykowanym dla sektora banków spółdzielczych, które przygotowaliśmy we współpracy z Urzędem Komisji Nadzoru Finansowego, było webinarium na temat polityki nadzorczej wobec sektora bankowości spółdzielczej, z uwzględnieniem praktycznego stosowania wymogów pakietu impulsów nadzorczych. Było to webinarium, w którym uczestniczyło jednorazowo ponad pięćset osób z dużą ilością pytań, z dużą ilością zainteresowania, za to, za co serdecznie dziękujemy. Mamy nadzieję, że to było przydatne bardzo dla Państwa. A dzisiaj mamy konferencję. Dopiero konferencja się rozpoczyna. Mam nadzieję, że dostarczy ona Państwu wielu wartości merytorycznych. Będziemy po kolei przechodzili poszczególne tematy. I program jest dostępny, jest widoczny również tu, ja go nie będę omawiała, ale muszę powiedzieć, że jeszcze kilka może liczb takich, które mogą do Państwa również przemówić. Bardzo duże zaangażowanie banków spółdzielczych, można powiedzieć większe niż w latach ubiegłych, które wprost włączyły się i poprzez swoje środki komunikacji elektronicznej były z Państwem przez cały ten miesiąc. Było wiele webinarów, było wiele wywiadów, Ale największym zainteresowaniem cieszyły się webinary dedykowane pracownikom i klientom, w których łącznie uczestniczyło tysiąc, a może i ponad tysiąc osób, i w tym pracowników banków spółdzielczych. Proszę Państwa, ale to jeszcze nie wszystko. Dzisiaj w ramach tegoż czerwca z Bankiem Spółdzielczym dedykujemy Państwu nowego e-booka, w którym Państwo będziecie mogli skorzystać z wielu informacji praktycznych. Tam są zamieszczone wywiady, mini wywiady z przedstawicielami, z praktykami sektora bankowości spółdzielczej, z praktykami w zakresie finansowania um, ekologicznego biznesu, z praktykami w zakresie finansowania małych i średnich przedsiębiorstw. Będzie tam również edukacja dla seniora. Zatem polecamy ten e-book. Będzie on bezpłatny, będzie on dostępny w, w bankach spółdzielczych, będzie dostępny na naszych stronach internetowych, czyli na, na stronach K Z B S u i banków spółdzielczych. Mam nadzieję, że Państwo również z tego skorzystacie. Ale pozwólcie Państwo, że w tym miejscu podziękuję wszystkim tym, którzy zaangażowali, zaangażowali się w, te, w ten projekt Czerwca z Bankiem Spółdzielczym, uczestniczyli w przygotowaniu wywiadu, gra, wywiadów, grafik, materiałów, prezentacji. To wszystko było z myślą o naszych członkach, o naszych klientach, o naszych pracownikach. Zatem serdecznie Państwa pozdrawiam i życzę bardzo dobrego odbioru dzisiejszej konferencji. Mam nadzieję, że każdy coś znajdzie dla siebie odpowiedniego.